Ponownie witam w sali tradycji Z S C K P Sochaczew. I dzisiaj z Kubą będziemy kontynuować rozmowę na temat cichociemnych i zajmiemy się dzisiaj organizacją zrzutów, jak to wyglądało. I z tego co wiem, no to chyba zrzut był takim y, najskuteczniejszym sposobem dostarczania i ludzi, i broni, i pieniędzy y, na tereny Polski.
Ten most lotniczy to był właściwie jedyny szlak, którędy można było przesłać taką ilość zaopatrzenia i ludzi. Odbyło się kilka sezonów od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, począwszy przy przerzucaniu właśnie cichociemnych, przy przerzucaniu sprzętu i materiałów. Przez cały ten okres, kiedy trwała wojna, aż do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, jak wspomnieliśmy wcześniej, trzystu szesnastu cichociemnych, wiele ton broni, amunicji i pieniędzy zostało przerzuconych tą drogą właśnie na teren okupowanej Polski.
W jaki sposób był przygotowany teren pod zrzut i jakie musiał spełniać warunki?
Przede wszystkim były to określone tutaj na miejscu i przesłane do władz polskich na uchodźstwie do Sztabu Generalnego do Anglii, miejsca, gdzie wytypowano te zrzutowiska i lądowiska. No tutaj na terenie naszego powiatu jedno zrzutowisko przyjęło właśnie zrzut i cichociemnych w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym.
A jakie obowiązywały procedury przygotowań, sygnalizacji, nawiązywania jakiegoś kontaktu przed zrzutem, w czasie zrzutu, po zrzucie?
Na taki zrzut sygnalizowany, bo na przykład zrzut w miejscowości tutaj w rejonie wsi Brzozów Paulinka, ten słynny zrzut, który upamiętnia szkoła imienia żołnierzy cichociemnych w Brzozowie, to był tak zwany zrzut na dziko, ponieważ nie był przygotowany tutaj teren przez lokalne oddziały, ze względu na to, że wtedy pilot, nawigator nie rozpoznał właściwie terenu, no i zrzucono tych skoczków na teren kompletnie nieosłonięty, nieprzygotowany. Ale tutaj dla, ale tutaj dla właśnie przykładu Kolejnego zrzutu operacji Weller dziesięć, która odbyła się siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w rejonie wsi Aleksandrów i Wiskitki. Tam już oczekiwali żołnierze z obwodu Skowronek na ten zrzut i sygnał był podany. Trzeba było słuchać radia po prostu, gdzie nadawano odpowiednie melodie i, i, i dzięki temu było wiadomo, że ten zrzut tej nocy będzie się odbywał.
I odpowiednia melodia pewnie.
Natomiast, no, co ciekawe też te lądowisko o kryptonimie, o kryptonimie Przycisk, tutaj obsługiwane przez żołnierzy A K Skowronek, było lądowiskiem zapasowym i samolot, który miał w rejonie Tłuszcza zrzucić tych cichociemnych, nie odnalazł. Nawigator nie zidentyfikował tego zrzutowiska, z różnych powodów mogło ono nie być wtedy osłaniane. No i przyleciał na lotnisko, na, przepraszam, na zrzutowisko yy, zapasowe i tutaj odebrano właśnie ten zrzut.
Zapasowe. A jakie czynności na ziemi musieli odbierający wykonać? Bo to tak jak w czasami w filmach pokazywanych jest, że a to się ustawiali w jakiś tam symbol z latarkami, a to jakieś ogniska były palone. Czy, czy to tak faktycznie wyglądało, czy to jest jednak trochę fikcja filmowa?
Tutaj, tutaj przygotowane było właśnie to zrzutowisko. Dowodził tą akcją tutaj naziemnego przygotowania Jodłowski, pseudonim Mazur. On dysponował oddziałem trzydziestoosobowym, który te zrzutowisko przygotował i faktycznie żołnierze konspiracji mieli latarki z, z, z biało-czerwonym światłem i oznaczyli skutecznie te zrzutowisko, dlatego też trafiło to wszystko tam, gdzie trzeba.
Tam, tam gdzie trzeba. Tam gdzie trzeba. Ale powiedz mi, ile czasu y, miał taki oddział plus cichociemni, żeby bezpiecznie oddalić się z tego miejsca, bo prawdopodobnie y, Niemcy y, mogli być przygotowani, bo słyszeli jakiś warkot samolotu czy coś i to też im mogło dawać już trochę do myślenia, tak? To ile czasu mieli tak, żeby naprawdę bezpiecznie się oddalić y, z miejsca zrzutu?
Przede wszystkim czas był tak policzony, aby ten zrzut był wykonany w nocy i żeby się zakończył zbieranie tego wszystkiego, co zostało zrzucone przed świtem. I tak też tutaj stało się właśnie na lądowisku, na zrzutowisku Przycisk. Około godziny pierwszej w nocy rozpoczęto zrzut. Samolot nawracał czterokrotnie, zrzucając kolejne partie materiału, medykamenty, broń, amunicję, pieniądze, a, a na samym początku oczywiście ludzi, czyli tych cichociemnych. No i do świtu właściwie teren był oczyszczony, ale nie do końca, ponieważ część paczek musiano zakopać w polu, no bo już nadchodził dzień i w związku z tym postanowiono, że na samej nocy przybędą po to właśnie żołnierze konspiracji.
Zrobiono porządek. Konspiracji.
A ile zrzutów wykonano tutaj na naszym terenie, takich skutecznych?
Na naszym terenie cały czas wspominamy o tych dwóch zrzutach, czyli o zrzucie w rejonie Brzozowa, no i o zrzucie w rejonie Aleksandrowa Wiskitek. Tutaj były one, jeden ten pod Brzozowem był, tak jak mówiłem, na dziko, a ten drugi był już zabezpieczany przez oddziały konspiracyjne.
I ilu wtedy wylądowało cichociemnych? Bo mówiłeś, że było ich czterech, tak?
Było czterech.
I kilka słów takich wstępnych, jakbyś mógł o tych ludziach powiedzieć, ponieważ dokładnie ich losami się zajmiemy w następnym odcinku.
Byli to, byli to y, oficerowie y, Wojska Polskiego, właśnie spadochroniarze y, Armii Krajowej, przeznaczeni właśnie do, y, tutaj do służby na terenie kraju. Ja pozwolę sobie wesprzeć się literaturą, żeby wymienić stopnie, zarówno jak i właściwe pseudonimy, bo to będzie istotne.
Oczywiście.
Podczas tego skoku w, w rejonie Aleksandrowa tutaj oddziały Skowronka odebrały następujących żołnierzy cichociemnych. Był to rotmistrz Andrzej Czajkowski, pseudonim Garda, podporucznik Tadeusz Nowobilski, pseudonim Dzwon, kapitan Leopold Skwierczyński, aktor oraz podpułkownik Adam Szydłowski, Poleszuk. Ci wszyscy, którzy zostali tutaj zrzuceni, potem mieli swoje przydziały w różnych komórkach Armii Krajowej.
A wiesz, bo mi się jeszcze nasunęło takie pytanie, bo tak cały czas mówimy o tych zrzutach z zachodu yy, dla Armii Krajowej. No, wspominałeś w jednym z odcinków, że tu na tym terenie była Armia Ludowa, były bataliony chłopskie. Czy zdarzały się zrzuty także robione przez stronę wschod- ze strony wschodniej?
Na pewno byli też skoczkowie zrzucani, zapewne ze sprzętem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku takie zrzuty miały miejsce, ale na ich temat właściwie nic praktycznie nie wiemy.
Że, że żadnej dokumentacji nie ma, nic, nic na ten temat.
Ja się nie spotkałem z taką dokumentacją, która by o tym mówiła, natomiast wyposażenie tych oddziałów, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, mówimy tutaj o Armii Ludowej, które działały w tym terenie, wskazywałyby na to, że właśnie były też dla nich dostarczane, był dostarczany sprzęt poprzez zrzuty, no bo dysponowali bronią produkowaną w Związku Sowieckim.
Mhm. W Związku Radzieckim. To dziękuję i do następnego odcinka.
Dziękuję bardzo.